Kilka dni temu, w czwartek, czwartego maja, w godzinach popołudniowych policjanci z posterunku policji w Przemęcie zwrócili uwagę na jadącego przez miejscowość Wieleń Mercedesa. Uwaga zwrócona została dlatego, że kierująca nim osoba nie potrafiła utrzymać prostego toru jazdy. Zapadła decyzja o zatrzymaniu pojazdu do kontroli. Jak się okazało, autem kierowała czterdziestojednoletnia kobieta. Już pierwsze chwile rozmowy wskazywały na to, że kobieta jest pod wpływem alkoholu. Policjanci zbadali ją alkotestem. Okazało się, że kobieta ma w organizmie niemal trzy i pół promila. Co więcej, policjanci ustalili, że zaledwie kilka tygodni wcześniej w podobnych okolicznościach kobieta straciła prawo jazdy. Nie mogła więc tego dnia absolutnie kierować pojazdem mechanicznym. Kontrola miała też swoje drugie dno. Okazało się, że pasażer kobiety, trzydziestoczteroletni mężczyzna, jest osobą poszukiwaną przez policję z Głogowa. W związku z nieuiszczoną grzywną mężczyzna ma obowiązek stawienia się w zakładzie karnym i odbycia kary pozbawienia wolności. Kierującej samochodem kobiecie zakazano w tych okolicznościach dalszej jazdy i poinformowano ją o wszczęciu postępowania przygotowawczego. Materiały, które zostaną przekazane do sądu, będzie postępowanie i sędzia zadecyduje o karze. Kobiecie grozi nawet do dwóch lat pozbawienia wolności.